Witamy na kanale Historie U F O. Zasubskrybuj nasz kanał, ponieważ codziennie tworzymy historie o U F O oparte na prawdziwych wydarzeniach. Polub nas, jeśli podoba Ci się to, co dla Ciebie robimy. W bazie wojskowej Soesterberg, prowincja Utrecht, Holandia, dwanaście strażników pełni nocną wartę w bazie lotniczej wykorzystywanej przez siły powietrzne U S A. W czasach zimnej wojny baza stanowi pierwszą linię obrony przed sowieckim zagrożeniem. W mroźnej godzinie przed świtu żaden z żołnierzy nie podejrzewa, że za kilka minut ich życie zmieni się na zawsze. To, co zobaczą, będzie ich prześladować przez dziesięciolecia, sprawi, że staną się wyrzutkami wśród kolegów i zaczną wątpić w swoje zdrowie psychiczne. Ta historia oparta jest na odtajnionych dokumentach wojskowych, zeznaniach świadków złożonych pod przysięgą oraz dochodzeniach przeprowadzonych przez władze holenderskie. Wszystkie imiona, daty i miejsca są prawdziwe. Wszystkie wydarzenia miały miejsce naprawdę. W Gorredijk, Fryzja, dwudziestosiedmioletni mieszkaniec wsi wraca do domu ulicą Westerijn. Jest wieczór, niebo czyste i rozgwieżdżone. Nagle mężczyzna zastyga w bezruchu. Nad nim, na wysokości około dwustu metrów, wisi trójkątny obiekt z czerwonymi światłami. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom, powiedział później reporterom lokalnej gazety. Poruszał się absolutnie bezgłośnie, jakby unosił się w powietrzu. Rozmiar trudno oszacować, ale nie mniejszy niż dom, może większy. Czerwone światła pulsowały w dziwnym rytmie, niepodobnym do niczego, co widziałem wcześniej. Kiedy następnego ranka opowiedział sąsiadom o swoim spostrzeżeniu, został wyśmiany. Miejscowi oskarżyli go o pijaństwo. Musiał zobaczyć latającą butelkę po piwie, zażartował miejscowy sklepikarz. Przesadził z jenewerem i teraz widzi latające spodki, zachichotała kawiarnia. Ale mężczyzna wiedział, że widział coś prawdziwego. Tego wieczoru był całkowicie trzeźwy. Jego żona później to potwierdziła. Mój mąż wrócił do domu blady jak ściana. Trzęsły mu się ręce. Nigdy nie widziałam go tak przestraszonego. Kilka dni później, w Gorredijk, trójkątny obiekt pojawia się ponownie. Tym razem nie jest sam, widzi go rodzina Kristów na Waldwei Elkestraat. Głowa rodziny, czterdziestopięcioletni Hendrik Kryst, złożył szczegółowe zeznania lokalnej policji. Obiekt powoli przesuwał się nad wioską. Jego czerwone światła pulsowały w dziwnym rytmie, trzy krótkie błyski, potem jeden długi. Staliśmy jak zahipnotyzowani. Jego żona zaczęła się modlić. Czteroletni Willem Witstra, sąsiad rodziny, pytał: Mamo, co to jest? Jego matka, Greta, nie potrafiła odpowiedzieć. Stała z dłonią na ustach, z szeroko otwartymi oczami.
Czułam presję w głowie, opowiadała później badaczom. To było, jakby coś próbowało przeniknąć do mojego umysłu. Nie do zniesienia. Tej nocy ponad dwadzieścia osób w różnych częściach wioski widzi U F O. Gorredijk ogarnia panika. Ludzie zamykają się w domach, zasłaniają zasłony i boją się wychodzić po zachodzie słońca. Nauczyciel miejscowej szkoły, pięćdziesięciodwuletni Gert Myr, weteran armii holenderskiej, postanawia zorganizować systematyczny nadzór. Zakłada punkty obserwacyjne w całej wiosce i opracowuje system ostrzegania oraz dokumentacji. Musimy podejść do tego naukowo, mówi na spotkaniu w szkole. Zanotuj czas, kierunek, opis. Żadnych spekulacji, tylko fakty. Jeśli chcemy, żeby nam uwierzono, potrzebujemy dowodów. Mieszkańcy pełnią nocne warty w pobliżu dawnej szkoły dziecięcej De Vlieger, skąd roztacza się najlepszy trzysta sześćdziesięciostopniowy widok na niebo. Myr dzieli wolontariuszy na czteroosobowe grupy, zapewniając im zeszyty, ołówki, kampesy i zegarki. Zapisz wszystko: czas pojawienia się, czas zniknięcia, trajektorię ruchu, kolor świateł, wszelkie zmiany instruuje. Każdej nocy dziesiątki ludzi gromadzą się na punktach obserwacyjnych, stawiając czoła lutowemu chłodzie. Widzą światła w różnych kolorach, czerwonym, białym, pomarańczowym, czasem zielonkawym. Obiekty poruszają się po niemożliwych trajektoriach, gwałtownie zmieniają kierunek pod kątem prostym, zawisają w miejscu, a następnie znikają z niewiarygodną prędkością, nie wydając dźwięku. Wiadomość o wydarzeniach w Gorredijk trafia do prasy krajowej. Najpierw krótki artykuł w regionalnej gazecie Leeuwarder Courant, potem w De Telegraaf. Telewizja Avro przyjeżdża, by nakręcić dokument. Dziennikarze z całego kraju zjeżdżają do małej, siedmiotysięcznej fryzyjskiej wioski. Jan Boomsma, właściciel lokalnej kawiarni De Zwaan, udziela wywiadu znanemu dziennikarzowi Hansowi van Willigenburgowi dla telewizji ogólnokrajowej. Jak myślisz, kto jest w środku tych obiektów? Pyta sceptyczny dziennikarz. Boomsma, zmęczony pytaniami i drwinami, próbuje zażartować. Skąd mam wiedzieć? Może króliki? Marsjańskie króliki. To określenie staje się przekleństwem. Przez lata miejscowi dokuczali mu, nazywając go człowiekiem, który widział latające króliki. Jego interes podupadł, niektórzy klienci przestali przychodzić. Chciałem tylko, żeby dali mi spokój, powiedział gorzko po latach.
Ten żart zniszczył moją reputację. Mieszkanka Jubbega, która przeprowadziła się do Gorredijk, opowiada swoją historię po kilkudziesięciu latach. W wieku dwudziestu trzech lat, wraz z chłopakiem Peterem, była w lesie niedaleko wioski. Usłyszała dziwny dźwięk, jak szum ogromnego transformatora, ale z pulsowaniem. Zobaczyli dysk z wielobarwnymi światłami, powoli opadający nad nimi. Średnica wynosiła co najmniej trzydzieści metrów. Światła obracały się, tworząc hipnotyczny efekt. Byłam przerażona. Moje ciało odmawiało posłuszeństwa, wspomina. Peter zaciągnął ją w krzaki, gdzie leżeli, tuląc się do ziemi. Czułam jego ciepło, mimo że znajdował się pięćdziesiąt metrów nad nami. I ten zapach, jak ozon po burzy, ale silniejszy, z metalicznym posmakiem. Od tamtej pory kobieta czuła się obserwowana, rozwinęła agorafobię i przez lata unikała wychodzenia po zmroku. Peter zginął w wypadku samochodowym trzy lata później, w wieku dwudziestu ośmiu lat. To była kara, szepcze. Za zobaczenie czegoś, czego nie powinniśmy widzieć. W szkole podstawowej w Gorredijk cała klasa, dwadzieścia osiem dzieci, obserwuje dziwny obiekt przez okna podczas lekcji geografii. Nauczycielka, trzydziestoczteroletnia Marie de Vries, próbuje uspokoić dzieci, choć sama ledwo panuje nad paniką. Dzieci zaczęły krzyczeć. Niektóre płakały, inne chowały się pod ławkami, wspomina. Wyjrzałam przez okno i zobaczyłam, tego nie da się opisać. Metalowy dysk z przezroczystą kopułą wisiał nad boiskiem, zupełnie nieruchomy. Widziałam sylwetki wewnątrz kopuły. Nie wyglądały na ludzi. Dyrektor wezwał policję, ale obiekt zniknął, zanim ta dotarła. Wiele dzieci było tak przerażonych, że rodzice zabrali je ze szkoły. Niektóre cię na koszmary, moczenie nocne i odmawiały wychodzenia na zewnątrz. Psycholog szkolny z Heerenveen udokumentował powszechną traumę. Dzieci rysowały to samo, kopuły, dyski, dziwne postacie. Ich rysunki były zadziwiająco spójne, relacjonował. Ostatnia fala obserwacji w Gorredijk miała miejsce jednej nocy, gdy ponad sto osób widzi obiekty. Trójkątne i dyskoidalne U F O przemieszczają się nad wioską przez trzy godziny. Willem Witstra, młody kronikarz, zapisuje w notesie. Było ich więcej niż kiedykolwiek. Siedem lub osiem naraz. Poruszały się w formacji, jak samoloty bojowe, potem rozproszyły się i zebrały ponownie. Tata powiedział, że to wyglądało na rekonesans przed inwazją. Mama płakała. Nie chcę już tego widzieć, ale nie mogę przestać patrzeć. Po tej nocy obiekty znikają.
Wioska powoli wraca do normy, ale blizny pozostają. Pięć lat później, w bazie lotniczej Soesterberg, w mroźną, bezchmurną noc, szeregowy Rob Jansen zauważa gigantyczny czarny trójkąt, bezszelestnie szybujący nad pasem startowym na wysokości około stu metrów. Nie mogłam się ruszyć, wspomina w dokumencie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To było jak paraliż. Chciałam krzyczeć, ale głos mi odmawiał. Obiekt był ogromny, wielkości boiska piłkarskiego. Całkowicie ciemny, pochłaniał światło. W rogach miał trzy jasne białe światła, a w centrum pulsowało czerwone. Inny wartownik, Fred Van Brack, potwierdza. Światło było tak jasne, że można by czytać książkę. Pas startowy był oświetlony jak w dzień, ale panowała nienaturalna cisza. Nawet nocne ptaki ucichły. Obiekt poruszał się powoli, jakby badał bazę. Świadkowie czuli wrażenie skanowania, jakby coś przenikało ich świadomość. Wszyscy dwanaście żołnierzy na służbie widzi obiekt. Kapitan Jan Castelein natychmiast kontaktuje się z wieżą kontroli lotów. Widzisz to? Krzyczy, zapominając o protokołach. Kontroler potwierdza. Obiekt w odległości stu metrów, prędkość trzydzieści kilometrów na godzinę, kierunek północny wschód. Zanim włączono alarm, obiekt zatrzymuje się, wisi w powietrzu przez pięć sekund, po czym wystrzeliwuje pionowo w górę z przyspieszeniem szacowanym na pięćdziesiąt g, znikając w dwie sekundy. Rano dowództwo bazy zbiera świadków. Pułkownik Henrik Łyser oznajmia, to, co widzieliście, jest tajne. Podpiszecie umowy o poufności. Omawianie tego z kimkolwiek będzie naruszeniem tajemnicy państwowej. Amerykański oficer, major Thompson, sugeruje, że to mógł być samolot eksperymentalny lub zjawisko atmosferyczne. Świadkowie jednak wiedzą, że widzieli coś wykraczającego poza znaną technologię. Szeregowy Martin Schouten mówi później, służyłem dziesięć lat. Wiem, jak wyglądają samoloty. To było coś zupełnie innego. Pomimo nakazu milczenia ktoś kontaktuje się z radiem V P R O, relacjonując incydent. Dziennikarze spotykają się z żołnierzami w opuszczonym hangarze. Byliśmy wyśmiewani przez kolegów, mówi anonimowy świadek. Nazywali nas idiotami, paranoikami, ale wszyscy widzieliśmy to samo. Kropka. Rysunki żołnierzy przedstawiają trójkąt równoramienny ze światłami w rogach. Pod naciskiem prasy holenderskie siły powietrzne wydają wyjaśnienie na konferencji w Hadze. Generał Cornelis de Jant twierdzi, że personel zaobserwował złudzenie optyczne spowodowane inwersją temperatury, rzutującą reflektory samochodowe na niebo. Świadkowie są wściekli.
Wiemy, jak wyglądają reflektory, mówi Rob Jansen. To był solidny obiekt, rzucał cień, poruszał się pod wiatr. Ich głosy zagłuszają szyderstwa. Niektórzy zostają przeniesieni, inni rezygnują z wojska. W Leusderheide, niedaleko Soesterberg, dwudziestoośmioletnia Josie Winnenberg na koniu zauważa czarny trójkąt, identyczny z tym z bazy. Wisiał nieruchomo, jakby przybity do nieba. Czułam nacisk, jakby coś ciężkiego spoczywało na ramionach, opowiada. Obiekt unosił się przez minutę, po czym zniknął za drzewami. Koń Josie, Sterra, odmówił chodzenia tą trasą. Nie mówiłam o tym nikomu, przyznaje Josie. Kto by uwierzył kobiecie na koniu widzącej U F O? Rolnik Peter Hardenbol znajduje na polu krąg o średnicy piętnastu metrów z żółkłą trawą i dziwnym zapachem. Analiza gleby z Uniwersytetu Wageningen wykazuje podwyższony poziom promieniowania i zmiany w strukturze gleby, jakby poddanej mikrofalowemu działaniu. Hardenbol znajduje też metaliczne kulki ze stopu, którego laboratorium nie identyfikuje. W koszarach De Molen w Soesterbergu kadeci Michel Deinharteg i Eric van der Meyer widzą pierścień świateł, mieniący się od bieli do zieleni. Był hipnotycznie piękny i przerażający, mówi Deinharteg. Po pięciu minutach obiekt znika w chmurach. Kadeci trafiają do szpitala z objawami zatrucia, gorączką, wymiotami, bólem głowy. Testy nie wykazują przyczyn. Obaj tracą włosy. To mnie traumatyzowało na zawsze, przyznaje Dane Harteg. Dokumentacja medyczna znika z archiwów. Johannes Bremer, inżynier Philipsa, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku widzi dysk nad drogą. Jego samochód gaśnie, a po incydencie cierpi na bezsenność i ataki paniki. Zmarł na zawał w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. Stres podkopał jego zdrowie, mówi jego syn. Bram Róża z U F O Meldpunt Nederland analizuje doniesienia z lat dziewiętnaście siedemdziesiąt dwa tysiące dwadzieścia. Promień pięć kilometrów od Soesterberg generuje dziesięć razy więcej zgłoszeń niż średnia krajowa, mówi. Obiekty są trójkątne lub dyskoidalne, ciche, z jasnymi światłami i wpływem na elektronikę oraz zwierzęta. Świadkowie zgłaszają nudności, bóle głowy, paraliż. Róża sugeruje, że U F O mogą być przyciągane przez głowice jądrowe w Soesterbergu. W dwa tysiące osiemnastym roku fotograf Mark van der Linden w opuszczonej bazie widzi czarny dysk.
Pochłaniał światło, jak dziura w rzeczywistości, mówi. Jego aparat i telefon przestają działać. W dwa tysiące trzynastym roku Corinne Federer fotografuje zamek Muiderslot i na zdjęciach H D R zauważa cylindryczny obiekt z wypustem w kształcie litery S, poruszający się z ogromną prędkością. Analiza Bene Hansena potwierdza autentyczność zdjęć. Holenderskie obserwacje przypominają belgijską falę U F O z dziewiętnaście osiemdziesiąt dziewięć dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Belgijskie F szesnaście wykryły obiekt wykonujący manewry z przyspieszeniem czterdzieści G. Profesor Auguste Missen z Uniwersytetu w Lowanium sugeruje pozaziemskie pochodzenie. Psycholog Merrick de Jong bada świadków. Ponad siedemdziesiąt procent cierpi na zespół stresu pourazowego, mówi. Wielu ma natrętne wspomnienia, lęki i sny o U F O. Niektórzy wierzą, że zostali wybrani. Aleksander Griffioen z U F O Meldpunt zauważa, że mimo smartfonów zdjęcia U F O pozostają rozmazane. Zjawisko zdaje się adaptować do naszych technologii, pozostając na granicy widoczności, mówi. Wyciekłe dokumenty z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku sugerują politykę zaprzeczania NATO, ale Ministerstwo Obrony nazywa je fałszywymi. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, pięćdziesiąt lat po Gorredijk, świadkowie, jak Maria van der Velden, wspominają przerażenie. Pamiętam oczy nauczycielki. Skoro dorośli się boją, co czują dzieci? Jan Peters rysował U F O, ale matka spaliła jego szkice. Lize Becker ma ataki paniki na widok trójkątów. Astrofizyk Paul van der Linden mówi, koncentracja obserwacji w Soesterbergu i Gorredijk nie jest przypadkowa. Proponuje hipotezy: tajne testy wojskowe, zjawiska atmosferyczne, halucynacje masowe lub inteligencja pozaziemska. Nie mogę zaakceptować hipotezy pozaziemskiej bez dowodów, ale nie mogę ignorować danych, dodaje. Podobne incydenty miały miejsce na świecie. Malmström, U S A, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok, Rendlesham, Anglia, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok, Teheran, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok, Phoenix, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Pentagon w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku potwierdził sto czterdzieści cztery niewyjaśnione obserwacje U A P. Luis Elizondo mówi, to zjawisko jest realne i stanowi potencjalne zagrożenie. Soesterberg jest zamknięte od dwa tysiące ósmego roku. Pasy startowe zarastają, hangary rdzewieją. Miejscowi, jak Henk van den Berg, przywykli do dziwnych świateł. Lokalny przedsiębiorca organizuje wycieczki U F O. Społeczność naukowa jest podzielona, rząd milczy, archiwa pozostają zamknięte.
W muzeum w Gorredijk wystawa pokazuje wycinki z gazet i rysunki Willema Wietstry. Świadkowie starzeją się, wielu odeszło. Rob Jansen, świadek z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, mówi, są prawdziwe. Obserwują nas i pewnego dnia się ujawnią. Josie Winnenberg patrzy w niebo. Nie boję się. Może są ciekawscy, jak my. Kropka. Michel Deinhartek dodaje, jesteśmy jak mrówki dla nich. Rząd holenderski trzyma się wyjaśnień o złudzeniach optycznych. Ale świadkowie znają prawdę. Coś obserwuje nas z kosmosu lub innego wymiaru. Dlaczego Holandia? Może przez głowice jądrowe, anomalie geograficzne lub kosmiczny przypadek. Każdej nocy ktoś widzi coś niewytłumaczalnego. U F O Meldpunt rejestruje czterysta zgłoszeń rocznie. Większość ma prozaiczne wyjaśnienia, ale pięć procent pozostaje zagadką. Te same kształty, zachowanie, efekty jak pół wieku temu. Być może fizyka kwantowa ujawni nowe wymiary. Może archiwa wojskowe przyniosą odpowiedzi. A może oni ujawnią się, gdy będziemy gotowi. Na razie tajemnica trwa. Każdej nocy ktoś spogląda w niebo i widzi coś, co nie powinno istnieć. A jednak istnieje. To opowieść o ludzkiej psychologii, odwadze, traumie i poszukiwaniu odpowiedzi na pytanie, czy jesteśmy sami? Odpowiedzi kryją się w czarnym niebie nad Holandią, we wspomnieniach świadków, w tajnych archiwach, w kolejnym nieoczekiwanym zdarzeniu. Dziękujemy za wysłuchanie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się swoją historią w komentarzach. Może kolejna będzie o Tobie.